Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię, jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dzieciątka. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dlaczego rodzina święta jest święta? No bo tak jak mówiłem na początku, zawsze w centrum tej rodziny jest Jezus. I sensem w ogóle też powstania tej rodziny, Maryi i Józefa, było też przekazać, poprowadzić, wprowadzić Jezusa do świata. Myślę, że można by taki też wniosek z tego wysnuć. Jeżeli w mojej rodzinie Jezus jest w centrum, jeżeli sensem mojej rodziny jest właśnie wprowadzać do życia innych ludzi właśnie tego Jezusa, który jest w centrum, czy to będą dzieci, czy to będzie dalsza rodzina, czy inni ludzie, to i moja rodzina będzie święta. I my jesteśmy wszyscy do tego powołani. To nie jest jakaś tylko zależność, jakiś przywilej Maryi i Józefa. Wszyscy. Pan Jezus przychodzi do każdego i chce, żeby każda rodzina była święta. Każda bez wyjątku. Dlatego dzisiaj tak już prawie, że na koniec tego okresu bożonarodzeniowego chcę wam złożyć życzenia.
A że to święta rodzina, no to takie rodzinne życzenia. Najpierw wam wszyscy mężowie. Wszyscy, którzy żyjecie w związku małżeńskim, panowie. Chcę wam życzyć, abyście wpatrywali się w tego Józefa i tak jak on, byli posłuszni Bogu. Żebyście słuchali tego, co Pan Bóg mówił, żebyście mieli czas na to. On przemawia nawet we śnie. Ten Józef, widzimy, że on jest taki nie za bardzo rozgarnięty, on nie rozumie wielu rzeczy. Ale jak Pan Bóg mu coś mówi, to idzie jak przecinak. I chcę wam życzyć właśnie takiej postawy posłuszności wobec tego, co Bóg mówi do was. We śnie, przez Słowo Boże, w różny sposób. Chcę wam życzyć, abyście kochali wasze żony, ale nie byle jak. Tak jak Chrystus umiłował swoją żonę, swoją oblubienicę, swój Kościół. Jak go kochał? Kochał aż na krzyż. Życzę wam, abyście byli gotowi i zawsze tacy pewni, że jesteście gotowi oddać życie za swoją żonę. Męstwa wam życzę właśnie przy tym też. Bądźcie mężni. Bądźcie mężni. Nie bójcie się przeciwstawiać temu wszystkiemu, co chce niszczyć to wasze małżeństwo. Z wewnątrz czy z zewnątrz. Bądźcie odważni. Pan Bóg wam dał siłę, Pan Bóg wam pobłogosławił, abyście przeciwstawiali się mocni w wierze temu wszystkiemu, co chce niszczyć to wasze małżeństwo. Życzę wam, żebyście zawsze, i to tak podkreślam, zawsze, 5 razy podkreślam, żebyście zawsze żonę mieli na pierwszym miejscu, po Panu Bogu oczywiście. Nie wolno ubóstwiać tu stworzeń na tym świecie, nawet żony. Ubóstwiamy tylko Boga, ale po Panu Bogu tu w tym porządku ziemskim życzę wam, żebyście zawsze mieli żonę. W tej hierarchii wartości. Nie kolegów, nie pracę, nie hobby, jakieś pszczoły, gołębie czy jakieś inne rzeczy. Piłka nożna, nie, hokej czy jakieś. Ale żona, żeby zawsze była po Bogu na pierwszym miejscu. Jej ślubowaliście. Nie piłce, nie kolegom. Jej ślubowaliście. Kiedyś Pan Bóg będzie was z tego na pierwszym miejscu rozliczał. Tak praktycznie życzę wam odwagi i wytrwałości w przytulaniu żony.
Przytulacie żony? Przytulajcie bardzo często. Mówcie im dobre słowa. Mówcie im dobre słowa. Większość kobiet jest słuchowcami. I mówcie im komplementy. Nie żałujcie tych komplementów. Nawet jak dla was nie mają znaczenia, nie? Nawet jak to trzeba tak wydusić z siebie. Zróbcie to. To wejdzie w krew. I z czasem się to stanie takie bardzo naturalne, a też one będą wam wdzięczne. Nie? Będą wam bardzo wdzięczne. Słuchajcie waszych żon. One lubią gadać. Każda kobieta lubi gadać. Słuchajcie, nie musisz mówić, nie bój się. Nie? To nawet wręcz jest niekiedy niewskazane. Po prostu słuchaj. Dużo się dowiesz, a jej ulży. Słuchajcie waszych żon. Tego wam życzę. Takiej wytrwałości w tym słuchaniu. No a jeszcze ta taka sfera bardzo, bardzo delikatna, ale bardzo ważna, seksualność. Tak żyjcie, żeby wasza żona nigdy nie czuła się wykorzystana. Nigdy. A to zakłada znowu rozmowę, nie? Żeby nigdy się nie stało tak, że poczujesz, że żona czuje się wykorzystana w pożyciu małżeńskim. To jest bardzo ważna sfera i tutaj można bardzo poranić tą swoją żonę. Można by tam pewnie jeszcze dużo rzeczy innych dodać, ale to już sobie sami dopowiedzcie. Żony, żony, kochane żony. Życzę wam, abyście jak Maryja były też otwarte właśnie na Słowo Boże. Abyście współpracowały, abyście nie żałowały też tego czasu na modlitwę. Właśnie lubicie gadać, gadajcie z Panem Jezusem, gadajcie z Bogiem. Rozmawiajcie o tym wszystkim, a On was będzie prowadził, jak Maryję. Będzie prowadził. Życzę wam, żebyście coraz bardziej ufały waszym mężom. Święty Paweł tutaj tak wprost pisze, żony, bądźcie poddane swoim mężom. Nie? Ten feminizm nam tak poprzewracał w głowie, ale Paweł, jasne, że to z tym, co mówiłem, ale mężowie, wy kochajcie te żony tak jak Chrystus. Nie? Wtedy nie będzie problemu. Ale uczcie się też właśnie, żeby tak niekiedy ugryźć się w język i po prostu zaufać temu, dać się poprowadzić temu mężowi. Nie podważać jego słowa, nie podważać jego autorytetu, bo No my mężczyźni, jestem księdzem, ale też mężczyzną i powiem wam, że my też jesteśmy delikatni. Jesteśmy wrażliwi. Też można nas zranić, a że mamy problemy z mówieniem, to później to zamykamy w sobie. Nie? I uważać na to właśnie, jak reagujecie na decyzję męża, na jego propozycję. Nie? Uważajcie na to. Życzę wam, abyście się nie wstydziły waszej delikatności, abyście się nie wstydziły łez. Tak Pan Bóg was stworzył, że bardziej przeciekacie. Nie? I życzę wam, żebyście się tego nigdy nie wstydziły. Żebyście nawet to okazywały właśnie i temu mężowi. Życzę wam, żebyście były zawsze atrakcyjne dla waszych mężów. Nie tylko do pracy, nie, się pięknie wystroić, czy do doktora, jak idziemy, ale właśnie w tym domu dla tego swojego męża bądź atrakcyjna. My jesteśmy znowu wzrokowcami, nie? I potrzebujemy tych bodźców. Bądźcie atrakcyjne. Pozwólcie mężowi też na to milczenie jego. Nie próbujcie tak wyduszać też z tego męża. A powiedz coś, nie? A czemu milczysz? No on tak ma, po prostu ma. Nie? I życzę wam też właśnie takiego dania, przyzwolenia temu mężowi na to takie niekiedy milczenie. No a też w tej sferze seksualnej, że to jest bardzo ważna dla mężczyzn sfera, to nie bądźcie twierdzą niezdobytą. Nie róbcie z siebie takiej twierdzy niezdobytej, ale z drugiej strony też wam życzę odwagi, żebyście mówiły o wszystkich takich momentach, które was ranią w tej sferze. Żebyście nie bały się inicjować rozmowy w tym temacie, bo tego bardzo dużo zależy. Pan Bóg nas stworzył właśnie z ciałem i duszą i pobłogosławił wasze ciało i duszę. I On chce, żebyście byli jedno ciałem i duszą. Nie? Rodzice. Rodzice teraz. Kochani rodzice, mamo, tato. Życzę wam w pierwszym miejscu, żebyście zawsze byli pewni, że dzieci was potrzebują, nawet te starsze. Nawet jak tego nie powiedzą, albo niekiedy dają do zrozumienia, że lepiej jakby was nie było. Nieprawda. Dzieci was potrzebują. I wierzcie w to. Życzę wam, żebyście tym dzieciom zawsze dawali dobry przykład. Żebyście pamiętali, że co w tych dzieciach zasiejecie, to to oni poniosą całe życie.
Jakim oni będą mężem, żoną, ojcem, matką, to zależy przede wszystkim od was. I te dobre rzeczy, i te złe rzeczy te dzieci chłoną, szczególnie te malutkie, chłoną. I życzę wam, żebyście zawsze im dawali ten dobry przykład. Za tym idzie też kolejne życzenie, cierpliwości wam życzę. Trzeba tej cierpliwości bardzo dużo, ale miłość jest cierpliwa. I módlcie się o tą cierpliwość. Powtórz 100 razy. 100 razy powtarzaj temu dziecku, wytłumacz mu jeszcze raz, jeszcze raz. Ugryź się w język, uszczypnij się, nie pozwól się ponieść nerwom. To dziecko się uczy. To dziecko się uczy, ma prawo nie wiedzieć. Zostaw mu też ten margines, taki tam błąd. Nie denerwuj się, że nie zrobi idealnie czegoś. Pozwól mu na ten błąd. I wytłumacz, i zachęć. Zachęć, takie bardzo ważne, żeby zachęcać te dzieci, budować. No to nie udało się jeszcze tak super, ale następnym razem będzie na pewno lepiej. Pomogę ci, nie? Razem to zrobimy, nie? I będzie lepiej. Ale nie dać się ponosić nerwom. Przytulajcie te dzieci też. Tak jak żonę przytulajcie dzieci. Często im mówcie, że je kochacie. Bardzo tego pragną, bardzo tego potrzebują. Te słowa takie bardzo proste, kocham cię, ale potrafią naprawdę budować człowieka. Nie żałujcie tego. Przytulajcie dzieci. Ale tak jak tutaj też słyszeliśmy, święty Paweł mówi, żeby nie rozdrażniać dzieci, to wam też tego życzę, żebyście nie rozdrażniali, nie gorszyli swoich dzieci. Można bardzo łatwo dzieci zgorszyć. Czy to przez przemoc, kłótnie, pijaństwo, nie daj Boże też i molestowanie. Pan Jezus mówi bardzo jasno, nie? Lepiej by ci było kamień młyński przywiązać na szyi i wrzucić cię, utop się, utop się. Lepiej by było. I życzę wam, żebyście nigdy nie zgorszyli tych waszych dzieci. Żeby anioł tam stał na straży tych waszych nerwów, bo niekiedy to tak z nerwów człowiek wybuchnie też. I żeby te wasze dzieci nigdy nie doznały tego zgorszenia. No i w końcu dzieci też. Wszyscy jesteśmy dziećmi. To życzę i tym małym, i tym wielkim dzieciom. Nawet tym, którzy już rodziców nie mają, bo już umarli, nie? Ale życzę wam też wszystkim, tak jak w tym pierwszym czytaniu czytaliśmy, czci ojca, a zyskasz odpuszczenie grzechów. Szanuj matkę, a to tak jakbyś skarby gromadził. Kto czci ojca, radość mieć będzie z dzieci, a w czasie modlitwy będzie wysłuchany.
Kto szanuje ojca, długo żyć będzie. I takie te słowa tutaj jeszcze takie bardzo napełnione troską. A jeśli by nawet twój ojciec rozum stracił, miej wyrozumiałość. Nie pogardzaj nim, choć jesteś w pełni sił. Pewnie i to tego też wam życzę, jako dzieciom i sobie zresztą też. Miejcie odwagę. Miejcie odwagę też rozmawiać, te starsze dzieci, mówić z rodzicami o tych trudnych rzeczach. Te zranienia, które nosimy właśnie od tych najbliższych. Miejcie odwagę szukać pomocy. To są bardzo głębokie zranienia. Nie bójmy się psychologa. Nie bójmy się pójść do księdza i poprosić o rozmowę, poprosić o modlitwę. Bo to są bardzo głębokie zranienia. I po to, żeby kiedyś właśnie z tym ojcem, matką porozmawiać i przebaczyć im to. Nie tylko próbować zapomnieć, bo to nie chodzi o to, ale naprawdę im przebaczyć, tak z serca, tak jak Pan Jezus przebaczył tym, którzy Go krzyżowali. Mężu, żono, ojcze, matko, synu, córko, życzę Ci za świętym Pawłem, aby panował w Twoim życiu pokój Chrystusowy. Niech słowo Chrystusa w Tobie mieszka w całym swym bogactwie. A cokolwiek mówisz czy czynisz, wszystko niech będzie w imię Pana Jezusa. Jak dla Jezusa. Jak On służ, myj nogi, jak On przebaczaj 77 razy, jak On kochaj. Aż na krzyż, aż do końca. Zachęcam wam, żeby tak tą mszę świętą dzisiaj, ten wieczór cały, ale tę mszę świętą tak przeżyć właśnie tak rodzinnie. Jak będziecie przystępowali do Komunii Świętej, jeżeli jest tu właśnie mąż, żona czy jakieś dziecko, przyjdźcie razem. Później po mszy jeszcze też, kto chce, może podejść i będę takiego błogosławieństwa udzielał indywidualnie, rodzinnie, nie? Poszukać się tutaj, mama, tata, może jakiś wnuk jest jeszcze, dziadek. Tak razem tutaj przyjść i pomodlimy się, żeby ta wasza rodzina była święta. Amen.